Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój dzień jako licealistki. Więc tak, już wstałam, umyłam twarz, jak widać się już rozbudziłam, umyłam twarz, stonizowałam i nałożyłam krem. Jak widać, mi się tu już te krosty zmniejszają. Znaczy już nie są niektóre białe, tylko takie czerwone. I się wzięłam za pisanie notatek, bo dostałam od koleżanki, bo mi wczoraj w szkole nie było, gdyż źle się czułam. I jak ja zobaczyłam, ile mamy punktów do przepisania z geografii, to się lekko <laughs> załamałam. I to nie to, żeby były krótkie, dobra, niektóre są krótkie, ale niektóre są pomimo y, ilości punktów długie, czyli y, ile, no to piętnaście punktów. piętnaście. Czego zaczęliśmy dwa tygodnie temu. E, temat pewien z geografii. I to napisaliśmy pięć. I też y, pisali dalej, co w sumie wyszło piętnaście punktów. I pytanie takie, czy to piętnaście punktów koniec i nowy temat będzie, czy będziemy dalej pisać. Napiszcie w komentarzu, czy wy też macie takie długie notatki aż do piętnastu punktów, bądź jeszcze dłuższe. No i z polskiego też mam w miarę sporo do ogarnięcia, do przepisania notatek. No, z tego jeszcze z historii. Może przepraszam was. No jak miałam dopiero z, z historii. No, trochę mam do ogarnięcia tych rzeczy, ale um, mam na to dwa tygodnie, więc przez dwa tygodnie um, to jakoś muszę ogarnąć. Ogólnie, ogólnie zobaczcie. Tu, tak jak mówiłam, był pierwszy, o, tu pierwsze, nie wiem czy widać, ale bo mam tak na żółto pięć punktów. I tu już będę zaczynać pisać punkt dziewiąty. Czyli jeszcze mam tak, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, no gdzieś tak z pięć sześć punktów jeszcze mam do Przepraszam. Do przepisania, mało tego, <laughs> dzisiaj idę do fryzjera, dokończyć tą metamorfozę i następnie pójdę mojego chrześniaka um, odwiedzić. No i jak wrócę, no to dla Was montuję y, tą metamorfozę. Y, tak jak y, no, <laughs> tak mówiłam, no, w tym odcinku z metamorfozą, że to będzie z kilku się składało. Um, z kilku tego, o Boże. Um, etapów. No, nie mogę znaleźć tego słowa. Ale mi wzięła. <laughs> No i mała, no i następnie jak wrócę, to prawdopodobnie jeszcze się wezmę za y, nowy rok, nowe ja, no i dalej, przede wszystkim dalej będę dla Was ogarniała y, top model. Co się okazało, już będzie podsumowanie, już będą eliminacje, um, również pospisuję głosy, które na dziewczyny oddaliście, więc taki jest plan na dzisiaj, jak wrócę do domu. A na ten moment idę, będę dalej ogarniała ten geografię, żeby jak najwięcej jej ogarnąć, tej, te, te, tą geografię. I no, wyżej się widzimy, nie wiem, jak się ogarnę i będę szła um, do fryzjera. No. A ja się biorę za pisanie, albo po prostu jak już napiszę, no to wam pokażę, ile, że faktycznie mamy te piętnaście punktów, bo na ten moment ktoś może mi nie wierzyć, że mamy piętnaście, bo mam napisane osiem, ale jest naprawdę piętnaście punktów. No to się zabieram do roboty, nie? <laughs> No, no dobrze, już mam ogarniętą um, geografię. Ym, tak myślę, że z, z, zobaczę, ale wam pokażę, że mam całe piętnaście punktów. Więc tak jak mówiłam, tu na poprzedniej lekcji pisaliśmy pięć. I na wczorajszej lekcji mamy tu, nie wiem czy widać, szósty, tu jest siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, um, Tu będzie jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty i piętnasty. Tak jak mówiłam, piętnaście um, punktów um, było na poprzedniej lekcji i na to wygląda, że piętnaście punktów i um, koniec będzie, więc geografię już mam ogarniętą, więc teraz pozostaje <laughs> siebie ogarnąć, czyli ubrać y, się i wyczesać, no i tam pójść na śniadanie. Więc się widzimy, jak ja się ogarnę, bo tutaj już jeden zeszyt jest ogarnięty, yy, czyli w sensie notatki. Jeszcze został mi yy, polski, historia i jeszcze fizyka. Z fizyki też jest dość sporo do ogarnięcia, jeżeli chodzi o tematy. Ale <laughs> najwięcej było z geografii, bo piętnaście um, punktów. Więc dobra, tak jak mówiłam, widzimy się, jak ja się ogarnę. No dobrze, jestem ogarnięta tak w miarę, jeszcze włosy mi zostały. Więc tak, jeżeli chodzi o stylów, dzisiaj postawiłam na tą, na taką bluzę z odkrytym ramieniem i do tego czarne leginsy i no, <laughs> te żółte skarpetki. Um, ja idę teraz <laughs> na śniadanie. Ogólnie taki styl typu bluzy, takie bez kapturów i z kapturem. Um, dobra, <laughs> idę na śniadanie i wam, no, z wami idę. Um, znaczy to, aha, ogólnie bluzy y, jako bluzki takie, wiecie, nie wspinane bluzy, tylko wciągane przez głowę. Czy kaptur, czy bez um, kaptura lubię nosić. Um, <laughs> można powiedzieć, że połowa y, ciuchów to są bluzy. To, to są po prostu bluzy różne. Tak jak y, z odkrytymi, z odkrytym ramionem, ramieniem, o, <laughs> tak miało być. E, z odkrytym ramieniem, z kapturem. No po prostu, jak powiedziała, przeróżne bluzy. I do tego jest potem te getry, dresy. No i trochę tam jeansów. Ale ogólnie sobie dokupuję spodni, żeby mieć więcej spodni niż tylko um, getry, dresy. Żeby też mieć jakieś um, jeansy. Bo jak przychodzi co do czego, jakieś wyjście, no to wtedy jest problem. Na zasadzie co tu ubrać, nie?
No. No dobra, typu takie wyjście fryzjer, szkoła, no to dresy ubiorę. Yy, tam spodnie dresowe, czy nawet cały dres. Ale nie innego typu wyjścia. No jak nie, z koleżanką tak yy, połazić tak samo, nie? Jeszcze ubiorę. No ale tak jak mówię, nie na każde wyjście by <laughs> wypadało um, iść w bluzie, w dresach i leginsach. Wymaga, no przynajmniej by wypadało dżinsy ubrać, nie? Bo jakoś to um, wyglądało. Dobra. Jeszcze sobie piciu zrobię i ogólnie mam placuszki z cukinii. Tak y, z trzy sobie zjem. A właśnie, jak tam zegarek mój. Najadł się? Ale faktycznie jest dobre to szkło płynne. Dobra, już mówię, o co biega. E, zamówiłam sobie szkło płynne, które ma chronić wyświetlacze telefonu, zegarków i tak dalej. No i na telefon sobie wylałam to szkło. No i sobie mama mi wylała i na zegarek. I taka ciekawostka, gdzieś to było pęknięcie, już nie pamiętam gdzie. I po wylaniu tego szkła, chyba tu nawet taka biała kreseczka, taka ryska. I po wylaniu tego szkła praktycznie nie widać tego zarysowania. Wygląda jak nowy ten zegarek. No dobrze wiedzieliście, mam Samsunga zegarek. <laughs> Jak coś, to nie miała być reklama firmy. Ale nie, ogólnie odnośnie tego zegarka z tej firmy Samsung, aha, plastiki będzie trzeba wynieść. To jestem mega zadowolona. No jeden taki jest minus, że się rozłącza czasami. No ale sam się ponownie, bym powiedziała, łączy. Aha, dwunasta trzydzieści jeden na zegarku. Dobra, potem go podłączę do tego, o Boże, do tego telefonu, co teraz um, nagrywam. I co, y, zauważyłam taką rzecz fajną. Wam pokazywałam case'a w unboxingu paczki z Temu. To, to złożyłam, mogę wam powiedzieć. Nie, możecie napisać, czy wy już zamówiliście coś z Temu. Ale ogólnie pierwsze <laughs> moje zamówienie z Temu to był właśnie case i szkło do telefonu. No i bluza.
A tak po prostu wam powiem, o co biega, ci co nie oglądali unboxingu. No i się okazało, że przyszedł uszkodzony case. Czyli tak wygniecony, tak sfatygowany, że jak... Dobra, niektóre case'y są pogniecone i tak dalej, ale jak ubierze się na telefon, to tego kompletnie nie widać. A tutaj, pomimo to, dałam szansę. Ja mówię, dobra, biorę na telefon, zobaczymy, jak na telefonie to wygląda. Masakra. E, czemu mówię masakra? Bo mi po bokach starczy ten case, przez co yy, jest niewygodne w trzymaniu, wiecie, telefonu. Czekajcie. No dobrze. I tak jak <laughs> mówiłam, yy, jest niewygodny w trzymaniu. No i szczerze mówiąc, niezbyt to estetycznie fajnie, bym powiedziała. Wygląda to, że tak po bokach takie fale e, sterczą. No i odnośnie temu, to tak. E, przeszłam co do wystawiania opinii. No i wiadomo, jak przyszedł, z, można powiedzieć, zniszczony towar, no to <laughs> wystawiłam e, złą opinię i na zasadzie co się stało, że taka opinia, a nie inna. No i zaznaczyłam, że uszkodzenie towaru. Zniszczone, uszkodzone, coś w tym stylu. No dobra. No i po chwili, jak to, po chwili od tego zaznaczenia miałam do wyboru zwrot y, właśnie pieniędzy na konto bankowe lub na y, tak zwane kredyty, y, na po prostu, żebym miała na Temu te pieniądze. No dobra, to zaznaczyłam, żeby mieć na Temu te pieniądze. No ale jest y, taki paradoks dziwny, że minimum muszę wydać nasz Temu, nie wiem, sześćdziesiąt złotych, czy tam czterdzieści, sześćdziesiąt chyba, aby móc coś zamówić, więc na ten moment sobie nie zamówię case'a za te pieniądze, które mam na Temu, ale sobie użyję je jako taki jakby kupon, czyli jak będę robiła dość sporo zamówienia, a będę robić w listopadzie, to jest takie spore, bym powiedziała, zamówienie, to, a nawet, czy nawet w październiku będę w tym, no, od jutra <laughs> październik, więc za niedługo, to ja sobie wykorzystam i sobie po prostu obniżę, yy, po prostu, no, na przykładzie będzie wychodziło, um, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt siedem, bo to zamiast dwieście pięćdziesiąt siedem to dwieście pięćdziesiąt złotych zapłacę, więc yy, krótko mówiąc, zaoszczędzę sobie siedem um, złotych. Przez to, że po prostu wykorzystam tam siedem um, złotych z, y, z tym, Z groszami. Bym tak nie robiła, ale nie wiem, jak długo y, mogą te zasoby na Temu być. Y, bo jeżeli bym miała kilka sytuacji takich, że kilk, y, takich na zasadzie no niezbyt coś by przyszło i bym dostała zwrot pieniędzy, bym nazbierała zwrotów tyle <laughs> pieniędzy, na, na przykład sześćdziesiąt złotych, no to bym sobie no opłaciła z tych takich pieniędzy zwrotnych niż z konta. Wiadomo, o co chodzi, nie? No dobra. Ja zjem śniadanie i jak no, jak zjem śniadanie, to się widzimy, bo wiadomo, jeszcze włosy będę musiała ogarnąć tak trzy po trzy, bo wiecie, tam nie będę się fryzjerować, bo idę dzisiaj do fryzjera, więc nie wiem, albo kitka, albo <laughs> tak po prostu jak teraz mam włosy, pójdę do fryzjera, no i ym, przypakuję dokumenty do torebki. No a także mo- możliwe <laughs> jeszcze dalej popiszę lekcję, więc widzimy się, jak już będę po śniadaniu. No to już mówiłam, że was wrócę, jak zjem śniadanie, ale finalnie tak zjadłam, siedziałam sobie i piłam kawę, na telefonie grałam, byłam już u fryzjera, jak widać tak e, mam włosy, mi się efekt mega podoba, się nie spodziewałam, nie spodziewałam, że mój odrost może się tak fajnie skomponować em, z czerwonym kolorem. Mega, ja jestem zadowolona. Teraz yy, idę sobie na pieszo do sklepu. No bo mi można powiedzieć, że skleroza nie boli. Dlaczego tak mówię? Ale tylko, że dzień wcześniej mój chrześniak, imieninki. Nie zapomniałam o nim. A dzisiaj idę. Więc żeby nie wyszło głupio, a mi zostało pieniędzy od fryzjera, no to idę mu tam kupić jakiś prezent, jakiś, nie wiem, samochodzik, inaczej, <laughs> jakąś zabawkę albo coś do ubrania um, mu kupię, bo na szczęście tu niedaleko mnie jest Pepco, e, więc coś mu w Pepco kupić, zazwyczaj dostaję <laughs> lepsze zabawki ode mnie, e, można powiedzieć firmówki. <laughs> E, w Smyku mu kupuję. E, przeważnie, bo ja bardziej stawiam na jakość, żeby jak najdłużej się nacieszył daną zabawką. Wiadomo, ty, y, jakie są zabawki jakościowo w sklepach typu <sighs> Auchan i Pepco, no wiadomo, słabej i dro- inaczej określę, drogie i słabe.
No ale żeby uratować się, no to jakąś tutaj mu zabaweczkę, bo ubranko kupimy. Jakiś tam drobiazg dostanie. Yy, z tego co wiem, to nadal Psi Patrol <laughs> króluje i do tego jeszcze Spider-Man doszedł. Więc trochę będzie ułatwienie takie małe, żeby dla niego znaleźć jakiś prezent. A poza tym jest w takim wieku, że też yy, za niedługo do zerówki będzie szedł, więc można nawet coś do szkoły, do zerówki mu kupić. Dobra, <laughs> to najwyżej się zobaczymy, jak mm, wyjdę ze sklepu i może wam pokażę, co ja mu kupiłam. I może w ten <laughs> sposób wam też nasunę jakiś pomysł e, na prezent dla pięciolatka. Więc się widzimy, jak wyjdę ze sklepu. No dobrze, już wyszłam ze sklepu, kupiłam małemu prezent. I tak spróbuję wam pokazać, co. Takie autko. I czekajcie. Nie wiem, czy widać, ale taki komplet. Tu koszulki i pod spodem są jeszcze dresy. Taki... O Jezu. Oj. Taki dwupak yy, mu kupiłam z tymi sam koparami. Ale pierwotny pomysł taki, jaki zobaczyłam, to były super bluzy z psiem patrolami, do tego spodnie dresowe. No po prostu super komplecik by miał. Ale niestety nie było jego rozmiaru, było sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści parę. Mówię, dobra, sto dwadzieścia osiem może być za duże. Więc wzięłam y, mu na sto dwadzieścia dwa spodnie i bluzki. I do tego ma taką o myszkową y, torebkę prezentową. A ze sprawy to się koszulek nie pomyliłam, bo sobie bym wymieniła. Bym wzięła sto dwadzieścia dwa. I to są, o, tak się prezentują te, o Jezu, koszulki. No i tak bardziej teraz wam pokażę tak. A tu spodnie tak się prezentują. No dobra. Ja do was wrócę, jak już będę u siebie w... O Jezu. Jak będę już u siebie w domu, to ja do was wrócę.
No dobrze, że będę kończyła ten odcinek. Będę się z wami żegnała, bo pomału idę spać. Więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!